Pięć badań zdrowotnych, których warto unikać po siedemdziesiątym roku życia. Istnieje prawda, o której wielu seniorów nie słyszy od swoich lekarzy. Każdego roku miliony seniorów przychodzą na badania zdrowotne, myśląc, że dbają o swoje bezpieczeństwo. Ale co, jeśli powiem wam, że niektóre z tych testów, te rutynowe, które lekarz mówi, że są potrzebne, mogą nie zawsze przynosić oczekiwane korzyści? Najnowsze badania pokazują, że znaczna część testów medycznych u seniorów prowadzi do niepotrzebnych zabiegów lub skutków ubocznych. I wielu ludzi po siedemdziesiątce nie wie o tej kwestii. Jedno z tych badań faktycznie może wiązać się z większym ryzykiem niż korzyściami. Nie usłyszycie tego w swojej przychodni, nie zobaczycie tego na billboardzie, ale naukowcy o tym mówią. I dzisiaj omówimy to wszystko. W tym filmie pięć badań zdrowotnych, które warto dokładnie rozważyć po siedemdziesiątym roku życia. Wszystko poparte nauką i nie uwierzycie, co znalazło się na drugim miejscu. Zanim zaczniemy, dajcie nam znać w komentarzach poniżej, skąd oglądacie, ile macie lat i czy macie doświadczenia z tymi badaniami. Czytamy i odpowiadamy na każdy komentarz z osobistymi wskazówkami. I nie zapomnijcie polubić tego filmu i zasubskrybować nasz kanał, aby zobaczyć więcej takich filmów. Teraz, bez dalszych słów, porozmawiajmy o pierwszym teście. Dlaczego warto być ostrożnym? Numer pięć. Badanie gęstości kości. Brzmi rozsądnie. Szybkie skanowanie, bez bólu, bez igieł. I wychodzicie wiedząc o stanie swoich kości. Ale oto, co warto wiedzieć. Po siedemdziesiątym roku życia badanie gęstości kości często może prowadzić do niepotrzebnego niepokoju. To skanowanie, które oficjalnie nazywa się skanem DEXA, mierzy gęstość kości, jest używane do wykrywania osteoporozy, ale u starszych osób, zwłaszcza kobiet, wyniki często pokazują niższą gęstość, nawet gdy nie ma realnego zagrożenia. To dlatego, że utrata kości jest naturalną częścią starzenia się. Tak jak zmarszczki czy siwe włosy, to przydarza się każdemu. A jednak wielu seniorów otrzymuje leki, takie jak bifosfoniany, które mają wzmacniać kości, ale mogą mieć skutki uboczne, takie jak problemy z kośćmi szczęki i podrażnienie przełyku. Teraz oto co mówią badania. Leczenie łagodnej utraty masy kostnej u osób po siedemdziesiątce lekami ma bardzo ograniczony wpływ na rzeczywiste wskaźniki złamań. Badanie opublikowane w czasopiśmie geriatrycznym śledziło ponad tysiąc dwieście kobiet po siedemdziesiątce I odkryło, że bifosfoniany zmniejszyły ryzyko złamania bardzo niewiele po pięciu latach. Zamiast tego te kobiety były bardziej narażone na skutki uboczne leków, w tym problemy trawienne i inne dolegliwości. Pozwólcie, że opowiem Wam o Róży, siedemdziesięciosześcioletniej emerytowanej nauczycielce muzyki, która została skierowana na skan DEXA. Nigdy nie miała upadku, nie miała bólu i chodziła codziennie. Jej skan pokazał osteopenię, która jest łagodnym zmniejszeniem gęstości kości. Jej lekarz rozpoczął leczenie lekiem. Trzy miesiące później miała refluks i ból szczęki. Zanim ją zobaczyliśmy, nie grała na pianinie od tygodni. Przestaliśmy podawać leki, rozpoczęliśmy program witaminy D, ćwiczenia z taśmami i dietę bogatą w wapń. Rok później wróciła do występów z lepszą równowagą i bez problemów. Skanowanie może wydawać się mądrym pomysłem, ale dla osób po siedemdziesiątce, które nie mają upadków, lepszą opcją jest styl życia. Trening siłowy, ćwiczenia równoważące, właściwe odżywianie i suplementacja witaminy D znacznie pomagają według badań. Nie pozwólcie, aby liczba na ekranie prowadziła do leczenia, którego możecie nie potrzebować, ale jest jedno badanie, które warto jeszcze dokładniej rozważyć. Porozmawiajmy o tym dalej. Numer cztery. Rezonans magnetyczny mózgu przy problemach z pamięcią. Kiedy seniorzy czują się bardziej zapominalscy, naturalnym odruchem jest niepokój. Niepokój o demencję, o chorobę Alzheimera. Więc lekarze często zlecają rezonans magnetyczny mózgu. Ale oto co warto wiedzieć. Rezonanse magnetyczne, które pokazują strukturę mózgu, rzadko dają odpowiedzi, na które pacjenci liczą. Większość rezonansów u osób po siedemdziesiątce po prostu pokazuje zmiany związane z wiekiem, czyli niewielkie zmiany, które są normalne u starszych osób. Ale oto problem. Kiedy te zmiany są widoczne, mogą wywołać niepokój, dalsze testy, a czasem niepotrzebne procedury. W niedawnym badaniu przeanalizowano ponad trzy tysiące skanów u pacjentów w wieku od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu lat, którzy mieli łagodne problemy z pamięcią. Większość pokazała jakieś zmiany w mózgu, ale tylko niewielka część była związana ze stanem wymagającym leczenia. To oznacza, że większość osób niepotrzebnie się martwiła. Weźcie Jerzego, siedemdziesięcioczteroletniego emerytowanego inżyniera, który martwił się zapominalstwem. Był sprawny, ale częściej gubił rzeczy i czasami zapominał imiona. Jego lekarz wysłał go na rezonans, który pokazał typowe zmiany. Zdenerwował się, myśląc o demencji. Przestał prowadzić, przestał wychodzić. W następnych miesiącach jego niepokój się nasilił.
Ale gdy ponownie go zbadaliśmy standardowym testem pamięci, jego wynik był prawidłowy. Wyjaśniliśmy, że wyniki rezonansu są normalne dla jego wieku. Pomogliśmy mu poprawić sen, nawodnienie i ćwiczenia umysłowe. W ciągu trzech miesięcy jego pamięć się poprawiła i czuł się lepiej. Prawda jest taka, że bez poważnych objawów neurologicznych rezonans rzadko jest potrzebny przy łagodnych problemach z pamięcią. Lepszym rozwiązaniem jest test poznawczy, który ocenia pamięć i myślenie. Jest prosty, skuteczny i nie powoduje niepokoju. Teraz przygotujcie się, bo następny test jest bardzo popularny. I jest numerem trzy nieprzypadkowo. Numer trzy. Test wysiłkowy serca. To jeden z najczęstszych testów dla seniorów, którzy skarżą się na zmęczenie czy dyskomfort w klatce piersiowej. Test wysiłkowy serca monitoruje serce podczas chodzenia na bieżni, ma wykrywać problemy z tętnicami. Ale po siedemdziesiątce ten test często przynosi więcej pytań niż odpowiedzi, zwłaszcza u osób bez wyraźnych oznak choroby serca. Może prowadzić do niepewnych wyników i dalszych procedur. Problem jest w dokładności. Badania pokazują, że u osób po siedemdziesiątce test może dawać niepewne wyniki dość często. To prowadzi do kolejnych badań, czasem niepotrzebnych. Główne badanie wykazało, że część procedur po testach wysiłkowych była wykonywana u pacjentów bez realnych korzyści, a pacjenci nie mieli poprawy w samopoczuciu. Mieli jednak więcej komplikacji i dłuższe pobyty w szpitalu. To spotkało Romana, siedemdziesięciopięcioletniego emerytowanego listonosza, który był aktywny. Podczas wizyty wspomniał, że czuje zmęczenie na wzgórzach. Lekarz zlecił test wysiłkowy, wyniki były niepewne, więc poszedł na cewnikowanie. Znaleziono lekkie zwężenie i założono stent, ale Roman miał reakcję i problemy z nerkami. Spędził dni w szpitalu. Zmęczenie nie ustąpiło, bo nie było związane z sercem. Po prostu potrzebował lepszego nawodnienia i odpoczynku. Jeśli macie ponad siedemdziesiąt lat i nie macie typowych objawów sercowych, test wysiłkowy może nie być najlepszym wyborem. Lepszą opcją jest spoczynkowe E K G lub inne prostsze badanie. Te są bezpieczniejsze i mniej inwazyjne. Numer dwa. Kolonoskopia. To może być zaskoczeniem, ale kolonoskopia nie zawsze jest wskazana po siedemdziesiątym roku życia i rzadko po siedemdziesiątym piątym, chyba że są konkretne objawy. Ryzyko rośnie z wiekiem, przygotowanie jest trudne, wymaga silnych leków, które mogą odwodnić. Sedacja niesie ryzyko dla starszych osób i sam test może mieć komplikacje. Badanie śledziło pacjentów w wieku siedemdziesięciu lat i starszych.
Odkryli, że kolonoskopie u osób po siedemdziesiątym piątym roku życia ratowały niewiele przypadków, ale powodowały komplikacje u wielu osób. I nawet gdy znajdywano polipy, wiele było małych i wolno rosnących. Ich usunięcie mogło być bardziej ryzykowne niż obserwacja. Danuta była siedemdziesięciotrzyletnia babcią z piekarnią. Nie miała objawów, wszystko było w porządku. Ale lekarz nalegał na kolonoskopię. Zgodziła się. Podczas procedury usunięto polip. Tej nocy miała ból brzucha. W szpitalu znaleziono komplikacje. Spędziła dni na leczeniu, schudła i nie czuła się dobrze przez długi czas. Okazało się, że wcześniej miała już czyste badania. Nie było powodu powtarzać. Wytyczne zalecają ograniczenie rutynowych kolonoskopii po siedemdziesiątym piątym roku życia. Dla zdrowych osób test kału wykonywany w domu jest często bezpieczniejszą opcją. Nie wymaga przygotowania ani sedacji. Zapytajcie lekarza o alternatywy. I teraz najważniejsze badanie na liście. Numer jeden. Pełne tomografie komputerowe ciała. Pełne tomografie ciała są oferowane w niektórych klinikach jako prewencja. Ale oto prawda. Te skany wystawiają ciało na promieniowanie. Dla starszych osób ryzyko niepotrzebnych dalszych badań jest wysokie. I nie ma dowodów, że takie skany ratują życie u osób bez objawów. Każde skanowanie to sporo promieniowania, równe setkom zdjęć rentgenowskich. Według badań wzrost liczby tomografii może przyczyniać się do przypadków nowotworów. Skan, który miał chronić, może stwarzać ryzyko. Skan może wykryć niegroźne zmiany, które są częścią starzenia, ale gdy są widoczne, następują kolejne badania i niepokój. Pozwólcie opowiedzieć o Marku, aktywnym osiemdziesięcioletnim nauczycielu. Czuł się dobrze i zrobił pełne badanie. Skan pokazał malutką zmianę, co wywołało łańcuch procedur. Wynik był niegroźny, ale biopsja spowodowała problem z płucami i długą rekonwalescencję. Wszystko niepotrzebnie. Eksperci mówią jasno, pełne tomografie nie powinny być stosowane rutynowo u osób bez objawów. Jeśli czujecie się dobrze, utrzymujcie regularne wizyty u lekarza i róbcie tylko wskazane badania. Wasz czas i zdrowie są cenne, więc oto pięć badań, które warto dokładnie rozważyć po siedemdziesiątce. Medycyna jest potężna, ale czasami mniej znaczy więcej. Zawsze pytajcie o celowość badania. Jeśli ryzyko przewyższa korzyści, może warto poczekać. I pamiętajcie, prawdziwa prewencja to styl życia. Aktywność, dobra dieta, sen i mądre decyzje. Teraz chcemy usłyszeć od Was. Czy macie doświadczenia z tymi badaniami? Podzielcie się w komentarzach. Chcielibyśmy poznać Wasze opinie. Dziękujemy za oglądanie.